Osoba, która mówi najwięcej, nie zawsze jest tą, która jest najczęściej słuchana. Czy zaobserwowałeś to? Osoba, która mówi zbyt wiele podczas spotkań, dyskusji rodzinnych, a nawet zwykłych rozmów, ma tendencję do tracenia zainteresowania słuchaczy. Z drugiej strony osoba, która słucha i czeka na odpowiednią okazję do mówienia, często wytwarza ciszę, która ma większy wpływ niż jakikolwiek krzyk. To nie przypadek, że zarówno Platon, jak i Schopenhauer rozważali tę koncepcję. Platon powiedział: rozważ teraz lwa na sawannie. Nie krzyczy bez powodu. Zamiast tego cicho obserwuje, uważnie obserwując każde działanie i atakuje tylko wtedy, gdy triumf jest pewny. Taka samokontrola staje się coraz rzadsza u ludzi. W dzisiejszych czasach mówienie stało się obowiązkowe. Wiele osób mówi wszystko, co może, ze strachu przed byciem pominiętym lub pozostaniem w tyle. Co jednak, jeśli musisz milczeć, aby być traktowanym poważnie? Przekonasz się dzisiaj, że cisza służy jako narzędzie intelektu, kontroli i strategii, a także jako zwykła przerwa między zdaniami. Przeanalizujemy, w jaki sposób odnosi się to do relacji, miejsca pracy, a nawet najbardziej delikatnych negocjacji. Chodzi o wykorzystanie ciszy jako taktyki świadomej kontroli, a nie o zachowanie ciszy z powodu posłuszeństwa. W podsumowaniu pokażę, jak wykorzystać to w codziennym życiu. Żadnych ekstremalnych zmian w życiu, ani bezsensownych wyzwań. Wystarczy niewielka, łatwa zmiana, która zmieni sposób, w jaki postrzegają cię inni. Co ważniejsze, postrzeganie samego siebie. Kontynuuj czytanie, jeśli to rozumiesz. To fascynujące, że jednym z najsilniejszych rodzajów obecności może być cisza, która na pierwszy rzut oka wydaje się być nieobecnością. W naszej kulturze mówienie więcej, zajmowanie większej przestrzeni akustycznej i prezentowanie swoich umiejętności są uważane za sposoby narzucania się. Ale jeśli zwrócimy na to uwagę, ludzie, którzy potrafią milczeć, mają realny wpływ. Jest to trudny do zaakceptowania paradoks, ponieważ zaprzecza idei, że ci, którzy nie mówią, są nieważni. W praktyce często jest wręcz przeciwnie. Zwróć uwagę na codzienne życie. Ktoś zawsze czuje potrzebę mówienia bez przerwy podczas spotkania w pracy. Przeszkadza mu cisza, nawet jeśli nie ma nic ważnego do powiedzenia. Dlatego używają niezgrabnego języka, zbędnych uzasadnień lub rażących stwierdzeń, aby wypełnić lukę. Lider jest po drugiej stronie. Mam tu na myśli postawę, a nie stanowisko. Lider obserwuje, słucha i czeka na idealną okazję do zabrania głosu. Kiedy to robi, każde słowo płynie naturalnie jak dobrze zaplanowany ruch szachowy. Ruch, który zmienia całą grę. Rozważmy to. Niecierpliwy szachista reaguje pochopnie na to, co obserwuje i przesuwa swoje figury bez zastanowienia. Każde działanie jest odruchem, a nie wyborem. Tymczasem uważny gracz analizuje całą planszę przed podjęciem działania. Po dłuższym czasie, w którym pozwala przeciwnikowi na zdenerwowanie, Wykonuje pojedynczy ruch, który całkowicie zmienia sytuację. Cisza może być strategiczną pauzą, podobnie jak w szachach. Obszar obserwacji, który podkreśla słabości gry, których nikt inny nie zauważa. W relacjach międzyludzkich powtarza się ten sam schemat. Gdy jeden z członków rodziny domaga się głosu jako ostatni, staje się poirytowany, podnosi głos i zaczyna powtarzać swoje kwestie, starając się wygrać samą głośnością. Wiesz o tym? Teraz porównaj to z kimś, kto słyszy konkluzję i jednym zdaniem kończy konflikt. Cisza już przygotowała stabilną emocjonalnie osobę na ostatnie słowo, więc nie musi o nie rywalizować. Ale dlaczego takie zachowanie ma miejsce? Dlaczego tak wiele osób odczuwa potrzebę ciągłego mówienia? Rozwiązanie jest proste. Niepewność. Ludzie starają się wypełnić pustkę słowami, gdy czują się zagrożeni, tak jakby próbowali przekonać innych o swojej wartości, jednak ludzie, którzy są pewni siebie, nie czują potrzeby udowadniania czegokolwiek. Świadomość, że nie ma potrzeby wypełniania każdej pustej przestrzeni, jest kluczem do prawdziwej kontroli. To rozumowanie nie jest nowe. Według Schopenhauera zewnętrzny hałas jest oznaką wewnętrznej niestabilności. W pewnym sensie słowa nie są inne. Niepokój lub strach przed wydaniem się nieistotnym to dwa przykłady mentalnego chaosu wykazywanego przez tych, którzy uważają, że cisza jest nie do zniesienia. I odwrotnie, ludzie, którzy czują się swobodnie w ciszy, przekazują przeciwną wiadomość: spokój, opanowanie i pewność siebie. Dlatego następnym razem, gdy będziesz mówić, słuchaj uważnie. Kto tu rządzi? Kto to jest? Ten, który ciągle mówi, czy ten, który obserwuje w ciszy, skrupulatnie analizując każde działanie przed jego podjęciem? Zastanów się teraz, kim chciałbyś być. Bycie cichym to coś więcej niż po prostu niemówienie. Hałas rozprasza, ale obecność, strategia i kontrola są kluczowe. Cisza organizuje. Niewiele osób zdaje sobie sprawę z tego, jak celowo wykorzystać przestrzeń, którą tworzy dla percepcji. Z tego powodu wiele pism taktycznych i filozoficznych podkreśla znaczenie bezruchu lub Sun Tzu w sztuce walki. Cała walka opiera się na oszustwie. Musimy wyglądać na słabych, gdy jesteśmy gotowi do ataku. Mówiąc inaczej, cisza nie jest równoznaczna z bezczynnością. Jest to niewidoczne preludium do następującego działania. Rozważmy rozmowę kwalifikacyjną, aby zrozumieć to w praktyce. Rekruter zadaje trudne pytanie. Jak rozwiązałbyś spór ze swoim przełożonym? Istnieją dwie kategorie kandydatów. Pierwsza odpowiada od razu, chcąc wydawać się skuteczna, ale w pośpiechu wysuwa niezgrabne argumenty. Druga słucha, zatrzymuje się na chwilę, a następnie udziela jasnej, bezstronnej odpowiedzi. Postaw się teraz w roli rekrutera. Którego kandydata zdecydowałbyś się zatrudnić? Oczywiście tego drugiego. Dlaczego?
Ponieważ ta pauza wyrażała pewność siebie i introspekcję. Czas potrzebny na udzielenie zdecydowanej i ostatecznej odpowiedzi był przyczyną ciszy, a nie braku odpowiedzi. To rozumowanie odnosi się również do negocjacji. Jeśli kiedykolwiek uczestniczyłeś w negocjacjach dotyczących zakupu lub sprzedaży, być może zauważyłeś, że pierwsza osoba, która zabiera głos, często przegrywa w gorących sytuacjach. To praktycznie niewypowiedziana norma. Pierwsza osoba, która zabiera głos po złożeniu oferty, jest zazwyczaj w niekorzystnej sytuacji. Sprzedawca, który zauważa, że klient milczy i czuje się zmuszony do kontynuowania rozmowy, aby zachować kontrolę nad sytuacją, jest tego najlepszą ilustracją. W pośpiechu oferują dodatkowe rabaty lub specjalne warunki. Wszystko to dzieje się, ponieważ cisza klienta sprawiła, że poczuli się niekomfortowo, nawet jeśli o to nie prosili. To samo zjawisko można zaobserwować w rozmowach międzyludzkich, jeśli wyjdziemy poza sferę zawodową. Jak często zdarza się, że jedna osoba czuje się tak niekomfortowo z powodu milczenia drugiej podczas sporu, że mówi więcej niż to konieczne. Ta celowa cisza rodzi sceptycyzm, niepokój, a ostatecznie ujawnienie. W tym momencie milcząca strona przejmuje kontrolę nad sytuacją. Ponadto milczenie ma znaczenie symboliczne. W wielu przypadkach cisza przemawia głośniej niż 1000 słów. Czy ktoś kiedykolwiek zaangażował się w rozmowę podczas spotkania? Ale nagle jedna uwaga od kogoś, kto milczał przez cały czas, zmienia temat rozmowy. Osoba, która zwlekała z zabraniem głosu, przywróciła centrum uwagi, tak jakby inne dźwięki były po prostu szumem w tle. W tym przypadku narzędziem, które nadało wypowiedziom wagę, była cisza. Ale dlaczego cisza jest tak potężna? Jest ona sprzeczna z logiką ciągłego przepływu. Ludzie są przyzwyczajeni do niekończącego się napływu informacji, wiadomości i stwierdzeń. Cisza zakłóca ten przepływ. Powstaje pustka, miejsce, w którym jednostki muszą myśleć. Druga osoba czuje się zobowiązana do wypełnienia pustki pozostawionej przez twoje milczenie, ale ta pustka nie jest twoja, jest ich własnością. Spotkania, wywiady, rozmowy, a nawet negocjacje sprzedażowe wykazują tę dynamikę. Dlatego następnym razem, gdy znajdziesz się w sytuacji, w której chcesz od razu zareagować, zrób coś przeciwnego. Wstrzymaj się, nie spiesz się. Nie poddawaj się swojemu dyskomfortowi, ponieważ zrozumienie, kiedy i jak mówić, jest często silniejsze niż mówienie więcej. Bycie niedocenianym może czasami być najlepszą pozycją, w jakiej możesz się znaleźć. Może się to wydawać sprzeczne z intuicją, ale jest to sprawdzona taktyka. Według Sun Tzu podczas wojny wyglądaj słabo, jeśli jesteś silny. Patrz daleko, jeśli jesteś blisko. Nie jest to ani uległość, ani tchórzostwo. Wywiad strategiczny jest tym, czym jest. Ludzie, którzy nie stanowią zagrożenia, nie są zbyt uważnie obserwowani, podczas gdy ludzie, którzy nie są obserwowani, Mogą swobodnie poruszać się niezauważeni. Archetypową ilustrację tej metody można znaleźć w filozofii. Sokrates był ekspertem w udawaniu niedoinformowanego podczas kłótni. Zadawał proste pytania i zachowywał się tak, jakby nie znał odpowiedzi, ale w praktyce prowadził drugą osobę na manowce. Ironia sokratejska to termin nadany tej taktyce. Jednym dobrze postawionym pytaniem rozmontowywał całą linię argumentacji przeciwnika, dając mu wrażenie, że to on kieruje rozmową. Sokrates nie musiał być najbardziej inteligentną osobą. Wystarczyło, że był najmądrzejszy. Wyraźne tego przykłady można zaobserwować w dzisiejszym świecie. Wyobraźmy sobie menedżera, który pozwala stażyście proponować rozwiązania, zamiast zawsze narzucać mu swoją wolę. Przełożony już wcześniej pomyślał o tej drodze, ale stażysta uważa, że ma świetną sugestię. Pracodawca pozwala stażyście zabłysnąć, nie pokazując swojej władzy, ale w rzeczywistości osoba odpowiedzialna była szefem przez cały czas. To nie jest oszustwo. Pozwala to na delegowanie zadań bez poświęcania kontroli. Ten typ osoby ma jedną wspólną cechę. Wiedzą już, że mają władzę, więc nie czują potrzeby jej demonstrowania. Klasy również wykazują te tendencje. Uczeń jest często postrzegany jako zajęty lub niezainteresowany, jeśli milczy przez większość lekcji. Po pewnym czasie podnosi rękę i zadaje pytanie, które wszyscy inni rozważali, ale bali się zadać. Reszta klasy milknie, gdy nauczyciel skupia się na tym jednym uczniu. Co powoduje, że tak się dzieje? Ponieważ osoba, która milczy, oczekuje, że będzie miała coś ważnego do powiedzenia, gdy się odezwie, i zazwyczaj tak się dzieje. W dyskusjach jest to kolejny typowy przypadek. Osoby, które nadmiernie mówią i starają się sprawiać wrażenie inteligentnych, często ujawniają zbyt wiele na temat swoich zainteresowań. Jednak ten, kto wydaje się nie rozumieć lub nie spieszy się, wykorzystuje to. Jest to podobne do kupującego, który po prostu patrzy, jak sprzedawca mówi bez końca, nie mówiąc nic. Wygląda na nieprzekonanego i nie odrzuca oferty. Konsument już wie, że otrzyma wyższy rabat, a sprzedawca gorączkowo próbuje przypieczętować transakcję. Z tego powodu najzdolniejsi negocjatorzy potrafią milczeć. Często sekretem uzyskania więcej jest wydawanie się mniej zainteresowanym. Dlaczego jednak to działa? Rozumowanie jest proste. W otoczeniu osób, które nie wydają się być zagrożeniem, ludzie często opuszczają gardę. Weźmy pod uwagę grę w karty. Ludzie nie będą zwracać uwagi na twoje ruchy, jeśli uważają, że masz słabą rękę. Dzięki temu możesz działać, gdy nadejdzie czas, aby ich zaskoczyć. Podobnie jest w odwrotnej sytuacji. Wszystkie oczy będą zwrócone na ciebie i każdy błąd zostanie zauważony.
jeśli wszyscy uwierzą, że masz silniejszą rękę przy stole. Sun Tzu mówi nam dokładnie to. Wolność należy do silnych, którzy wydają się słabi. Gdy słabi ludzie udają twardzieli, ujawniają swoje słabości. Następnym razem, gdy poczujesz potrzebę wykazania się lub zademonstrowania swojej inteligencji, zadaj sobie pytanie, co zyskam, ujawniając się teraz? Czasami najlepszym sposobem działania jest wyjście na ignoranta lub osobę niezainteresowaną. Kalkulujesz każdy krok, nie dlatego, że jesteś mniej zdolny. Milczenie jest czymś więcej niż tylko taktyką komunikacyjną, jak nauczyli nas Sokrates, Sun Tzu i naprawdę strategiczni przywódcy. Ponadto służy jako narzędzie do samokontroli emocjonalnej, ponieważ hałas zewnętrzny jest słyszalny i widoczny. Hałas wewnętrzny jest często trudniejszy do wykrycia i często powoduje, że tracimy kontrolę podczas rozmów, nieporozumień i konfrontacji. Zdolność do zachowania ciszy, gdy zostaniemy sprowokowani, nie jest oznaką słabości. Jest to najwyższy poziom regulacji emocjonalnej. Rozważmy nieporozumienie między parą. Jedno z nich staje się wzburzone, ciągle dyskutuje, a czasami nawet krzyczy, ale druga osoba nic nie mówi. Nie jest to jednak pogardliwa cisza, jest to uważny bezruch. Nie reagują natychmiast, nie biorą odwetu. Po prostu obserwują. Co dzieje się później? Krzyczący zaczyna czuć się bezbronny. Bezruch drugiej osoby staje się lustrem, gdy słyszy echo własnego hałasu, co jeszcze bardziej podkreśla jej brak kontroli. Osoba krzycząca traci w tym momencie kontrolę nad sytuacją i często odkrywa to zbyt późno. Ta dynamika występuje zarówno na spotkaniach biznesowych, jak i w relacjach osobistych. Wzorzec się powtarza. Zakłada się, że jeśli ktoś staje się niecierpliwy i mówi stanowczo, druga osoba zrobi to samo. Konflikt nasila się, jeśli następuje natychmiastowa reakcja, ale cykl kończy się, gdy zapada cisza. Instynktowna reakcja drugiej osoby zostaje zdestabilizowana przez to nagłe zatrzymanie. Kiedy ktoś traci cierpliwość, często traci również rozsądek. Gandhi często stosował ideę samokontroli poprzez ciszę podczas demonstracji przeciwko brytyjskiej władzy. Nawet gdy jego zwolennicy chcieli zaatakować, powstrzymywał się od użycia przemocy pomimo poważnych prowokacji. Bądź zmianą, którą chcesz zobaczyć na świecie, powiedział. Milczenie Gandhiego w tej sytuacji nie było zaniedbaniem. Było to całkowite opanowanie chęci odwetu. Nie wypowiadając ani słowa, jego walka bez przemocy ujawniła okrucieństwo jego ciemiężców. Ale żeby to zrozumieć, nie trzeba być Gandhim. To rozumowanie pojawia się w codziennych interakcjach. Osoba, która reaguje pod wpływem impulsu podczas sporu ze współpracownikiem, często mówi coś, czego później żałuje. Jednak osoba, która daje sobie pozwolenie na odczekanie kilku sekund, jest w stanie wymyślić bardziej zwięzłe, zdecydowane i rozstrzygające stwierdzenie. Jedną z najczęstszych strategii w dyskusjach biznesowych jest cisza. Bierność to nie to, to przygotowanie się. Powiedzenie, kto krzyczy, traci rozum, nie jest przypadkowe. Najcichsza osoba niekoniecznie ma rację, ale ci, którzy nie potrafią kontrolować swojej skłonności do wybuchu, pokazują, że stracili samokontrolę. Ponadto utrata samokontroli oznacza przekazanie kontroli innej osobie. Gdy tracisz panowanie nad sobą, nie jesteś już sobą. Jednak cisza nie jest stanem pustki. Pokazuje, że umysł pozostaje dominujący. Jest to podobne do przerwy na wzięcie głębokiego oddechu przed udzieleniem odpowiedzi. Ta 10-sekundowa przerwa jest często wystarczająca, aby zapobiec powiedzeniu czegoś, czego nie można cofnąć po wypowiedzeniu. Każdy tego doświadczył. Mówisz coś bez zastanowienia, a po kilku minutach zdajesz sobie sprawę, że odczekanie zaledwie 10 sekund pozwoliłoby ci zachować milczenie. To nigdy nie wyszłoby z twoich ust. Chcesz wprowadzić to w życie? Wypróbuj jedną prostą rzecz następnym razem, gdy będziesz kuszony, by od razu zareagować. Oddychaj głęboko, a następnie policz do 10. Może się to wydawać proste, ale działa zadziwiająco dobrze. Ta pauza służy jako sposób na pokazanie sobie, że nadal masz kontrolę nad tym, co zamierzasz powiedzieć. Nie jest to ani zaniechanie, ani poddanie się. To samokontrola. Co zrobić, jeśli druga osoba nie przestaje mówić, krzyczeć lub naciskać? Należy pamiętać, że najpotężniejszy krzyk o kontrolę nie jest w rzeczywistości krzykiem. Jest to raczej cisza, która trwa. Taka cisza nie jest oznaką słabości, to szczyt siły. Nie potrzeba żadnych słów, aby pokazać, że ktoś może pozostać emocjonalnie opanowany w środku pandemonium. Bycie dumnym może być ciężarem, który jest przedstawiany jako siła. Często prowadzi to do poczucia, że aby zostać uznanym, musimy zwyciężyć w debatach, wykazać się inteligencją i mieć ostatnie słowo. Jednak co tak naprawdę możemy na tym zyskać? Jeśli przyjrzymy się temu bliżej, odkryjemy, że gdy duma nie jest kontrolowana, prowadzi do niepotrzebnych kłótni i utraty ważnych kontaktów. Pętla bitew o władzę wynika z tego, co można było rozwiązać przy odrobinie spokoju. Osobiście doświadczył tego Schopenhauer, który jest znany ze swojego krytycznego spojrzenia na ludzką próżność. Według jego własnej matki nie był w stanie zaakceptować punktu widzenia innych ludzi z powodu swojej akademickiej dumy. Ze względu na swoje rygorystyczne i logiczne spojrzenie na wszechświat, Schopenhauerowi trudno było zaakceptować to, co postrzegał jako przeciętność w poglądach innych ludzi. Jego niezdolność do tolerowania innych była często interpretowana jako zarozumiałość. W dzisiejszych czasach łatwo jest zidentyfikować ten rodzaj dumy. Weźmy pod uwagę współpracownika, który odmawia przyjęcia korekty lub eskaluje każdą kłótnię w bitwę ego. W środowisku zawodowym jest to szczególnie widoczne. Weźmy pod uwagę pracownika strofującego swojego przełożonego przed grupą. Nawet jeśli pracownik ma techniczną rację, jego postawa może spowodować niepotrzebny konflikt. Przełożony często reaguje raczej siłą niż rozsądkiem. Jest to kwestia relacji władzy, a nie tylko ego szefa. Porównajmy to teraz z osobą, która czeka na zakończenie spotkania i robi uwagę prywatnie, zamiast publicznie poprawiać szefa. Nawet jeśli poprawka zostanie dokonana, sposób, w jaki zostanie odebrana, jest zupełnie inny. W tej sytuacji chodzi bardziej o dumę i kontrolę niż o pracę. Tutaj strategiczne milczenie nie jest oznaką poddania się. To inteligencja. To poświęcenie krótkoterminowego triumfu, aby ostatecznie osiągnąć większy. Relacje osobiste opierają się na tym samym rozumowaniu. Jak często ostatnia osoba, która zabiera głos w sporze między przyjaciółmi lub partnerami, czuje się, jakby wygrała dyskusję? Czy jednak faktycznie zwyciężyła? A może po prostu jako ostatnia nie wiedziała, kiedy przerwać? Tutaj rozumowanie jest proste. Mówienie z dumy ma swój koszt, a cena jest często wyższa niż się wydaje. W gorącym momencie czujemy potrzebę obrony naszego stanowiska. Ale następnego dnia, gdy opadnie kurz, poczucie zwycięstwa często zamienia się w żal. Wiele przyjaźni i relacji jest napiętych, ponieważ ktoś nalegał na ostatnie słowo. Nie dlatego, że miał rację, ale dlatego, że nie chciał przegrać kłótni. Lao Tzu, taoistyczny mędrzec, ostrzegł kiedyś: ten, kto wie, nie mówi. Ten, kto mówi, nie wie. Idea ta nie oznacza, że milczenie powinno być absolutne, ale raczej, że ci, którzy są pewni siebie, nie muszą tego nieustannie udowadniać. Kiedy masz jasność co do tego, kim jesteś, nie czujesz potrzeby walki o czas na wypowiedź, aby potwierdzić swoją inteligencję, autorytet lub znaczenie. Poświęć teraz chwilę na refleksję, ile argumentów przegrałeś tylko dlatego, że chciałeś mieć ostatnie słowo. Ile debat przerodziło się w niepotrzebne konfrontacje, ponieważ nikt nie chciał ustąpić. Duma działa w ten sposób. Przekonuje cię, że wygrywasz, ale w rzeczywistości tylko zwiększasz napięcie emocjonalne, a oto kluczowy punkt. Cisza jest często prawdziwym antidotum na dumę. Nie dlatego, że cię pokonuje, ale dlatego, że przerywa cykl próżności, który prowadzi do niekończącego się konfliktu. Następnym razem, gdy poczujesz impuls, by mówić głośniej lub mieć ostatnie słowo, Zadaj sobie pytanie, co tak naprawdę próbuję tutaj wygrać? Jeśli odpowiedzią jest udowodnienie, że mam rację, być może nadszedł czas, aby przestać. Nie każde zwycięstwo jest warte walki, a milczenie w tym przypadku nie jest porażką. To mądrość. Wiedza o tym, kiedy mówić, a kiedy milczeć, to umiejętność, która może całkowicie zmienić sposób, w jaki ludzie cię postrzegają. Nie chodzi o milczenie z powodu poddania się, ani o mówienie przez cały czas, aby wydawać się istotnym. Prawdziwa moc leży w równowadze między tymi dwoma. To zrozumienie, że często cisza nie jest końcem rozmowy. To przestrzeń, w której dojrzewają pomysły. Na przykład w sytuacjach rodzinnych kłótnie często zamieniają się w rywalizację głosów. Każdy chce wygrać rozmowę, mieć ostatnie słowo lub udowodnić, że ma rację. Kto tego nie doświadczył? Przyjrzyjmy się jednak bliżej. Jak często zdarza się, że ktoś wygrywa rodzinną kłótnię, krzycząc i powtarzając te same kwestie? Zwykle dzieje się odwrotnie. Im bardziej ktoś nalega na ostatnie słowo, tym bardziej traci kontrolę nad sytuacją. Pomyśl teraz o osobie, która zamiast próbować wygrać, słucha uważnie, a kiedy mówi, rzuca krótkie, bezpośrednie i precyzyjne stwierdzenie. Wpływ jest zupełnie inny. Nikt nie kłóci się z kimś, kto przekazuje prostą, niezaprzeczalną prawdę we właściwym momencie. Innym wyraźnym przykładem jest przyjaźń. Wyobraź sobie grupę przyjaciół dyskutujących na kontrowersyjny temat. Zawsze jest jedna osoba, która czuje potrzebę narzucenia swojej opinii. Osoba ta nie słucha nikogo, przerywa innym i odmawia przyjęcia kontrargumentów. W końcu przyjaciele nie pamiętają, co mówili, ale jak bardzo nalegali na wygranie rozmowy. Pomyśl teraz o przyjacielu, który spędza większość czasu na słuchaniu, ale kiedy w końcu mówi, oferuje perspektywę, o której nikt nie pomyślał. Ta osoba nie musi niczego narzucać, ponieważ jej milczenie już zbudowało oczekiwanie. Kluczową kwestią jest tutaj wyczucie czasu. Nie chodzi o to, by mówić mniej lub więcej, ale o to, by wiedzieć, kiedy mówić w określonych sytuacjach. Pośpiech w mówieniu ujawnia niepewność. Czy kiedykolwiek widziałeś kogoś, kto, gdy ktoś mu zaprzecza, odpowiada natychmiast, nawet się nie zastanawiając? Dzieje się tak, ponieważ ich dyskomfort związany z ciszą jest silniejszy niż potrzeba refleksji. Chcą po prostu wypełnić pustkę, ale ktoś, kto jest bezpieczny w swoich myślach, nie spieszy się, aby się usprawiedliwić. Czeka, myślą, a kiedy mówią, robią to z przekonaniem. Dobrym sposobem, aby wiedzieć, kiedy mówić, a kiedy milczeć, jest zadanie sobie pytania, czy to musi być powiedziane teraz, czy też może poczekać? Często to, co wydaje się pilne w gorącym momencie, zanika po kilku sekundach refleksji. Ile razy zdarzyło ci się coś powiedzieć, a zaraz potem pomyśleć, że nie było takiej potrzeby?
A teraz pomyśl o sytuacji odwrotnej. Jak często żałowałeś, że milczałeś? Zazwyczaj to, co nie zostało powiedziane, można powiedzieć później, ale tego, co zostało powiedziane impulsywnie, nie da się cofnąć. Oto prosta praktyka na co dzień z przyjaciółmi i rodziną podczas rozmowy grupowej. Staraj się więcej obserwować, a mniej mówić. Kiedy mówisz, dodaj coś, co nie zostało jeszcze powiedziane. Nie tylko sprawi to, że twoje słowa będą miały większy wpływ, ale także pokaże, że słuchasz, zanim wyrazisz swoją opinię. Podczas kłótni i konfliktów, gdy czujesz potrzebę impulsywnej odpowiedzi, zatrzymaj się. Policz do 10, zanim zaczniesz mówić. To wszystko, ta krótka pauza wystarczy, aby przestawić mózg z trybu reaktywnego na tryb racjonalny w wiadomościach tekstowych przed odpowiedzią na wiadomość, która cię zdenerwowała. Zamknij aplikację na 5 minut. Wiele kłótni za pośrednictwem wiadomości tekstowych ma miejsce z powodu pośpiechu, aby odpowiedzieć. Cyfrowa cisza jest również formą kontroli. Cisza w tym kontekście to nie tylko strategia czy technika, to wybór, aby uniknąć podsycania napięcia. Nie musisz tego robić cały czas, ani używać tego w każdej rozmowie, ale kiedy to robisz, wpływ jest niezaprzeczalny. W końcu cisza to nie tylko brak słów, to żyzna przestrzeń, w której pomysły mają czas na rozwój. Słowa mają swoją wartość, ale cisza również. Nie chodzi o decydowanie, co jest lepsze lub bardziej skuteczne, ale o uznanie, że cisza, podobnie jak słowa, może otwierać nowe ścieżki. Czasami impulsem będzie mówienie, innym razem będzie to czekanie. Nie ma na to dokładnej formuły i być może właśnie o to chodzi. Nie musisz mieć kontroli przez cały czas. Czasami pauza nie jest biernym czekaniem, to metoda pozwalająca czasowi robić swoje. Milczenie nigdy nie oznaczało milczenia w nieskończoność. To raczej obecność intencji niż brak głosu. Kiedy ktoś mówi w odpowiednim czasie, nie jest bierny. Ma władzę, ponieważ dyktuje tempo rozmowy. Ponadto zaobserwowaliśmy, jak ta moc przejawia się w kilku sferach życia w trakcie tej refleksji. W związkach, przyjaźniach i miejscu pracy okazuje się, że cisza działa lepiej niż pośpieszne mówienie. Mówienie bardziej efektywnie jest ważniejsze niż mówienie mniej. Liczne przerywanie rozmowy może być mniej skuteczne niż przemyślana uwaga na jej zakończenie. Nie ma tu żadnej tajemnicy. To jest jasne. Tutaj prawdziwe przesłanie jest proste. Milczenie i mowa nie konkurują ze sobą, obie są niezbędne. Tak jak pauzy nadają muzyce rytm, tak cisza nadaje słowom siłę. Twoje słowa stają się prawdziwym głosem, gdy opanujesz tę naprzemienność. Cisza jest sposobem na radzenie sobie z samym sobą bardziej niż ze światem zewnętrznym. Zaczynasz zdawać sobie sprawę z tego, co dzieje się wewnątrz ciebie, gdy przestajesz reagować na wszystko. Jasność, która wcześniej była nieobecna, Pojawia się wśród wewnętrznej kakofonii. Słuchanie tego, co świat ma do powiedzenia, jest ważniejsze niż próba jego uciszenia. Z tego powodu cisza nie musi być regułą ani metodą, jest wyborem. A jeśli ta refleksja skłoniła cię do myślenia, być może warto się jej przyjrzeć. Siła tej opcji polega na tym, że jest ona twoja. Rozważ wpływ na siebie i innych ludzi w ciągu najbliższych kilku dni, kiedy zdecydujesz się mówić lub milczeć.